W tym odcinku nauczysz się jeździć przekładanką, którą wykorzystujemy do pokonywania zakrętów. Dwie umiejętności, które musisz opanować, to krzyżowanie nóg oraz umiejętność kładzenia się i pochylania do środka koła na łuku. W czasie krzyżowania nóg ważne jest przenoszenie ciężaru ciała. Stoję nad lewą nogą, krzyżuję i przenoszę ciężar ciała nad prawą nogę. Lewa, ciężar ciała jest nad lewą nogą, czyli palec, kolano, broda jest w jednej linii. Krzyżuję nogę i przechodzę nad prawą nogę. I znowu palec, kolano i broda są w jednej linii. W czasie jazdy przekładanką wykorzystujemy krawędzie. W pierwszej pozycji stoimy na krawędzi zewnętrznej, w drugiej pozycji na krawędzi wewnętrznej. Aby uzyskać tę pozycję, należy przechylić całe ciało w kierunku środka koła. Możecie wykonać sobie proste ćwiczenie obok drzewka i tak jak ja przed chwilą przechylić się na zewnętrzną krawędź i po skrzyżowaniu nóg w drugiej pozycji na wewnętrzną krawędź. Unikajcie wykrzywiania samego stawu skokowego. Ten ruch ma iść z całym ciałem. Aby nauczyć się dobrze krzyżować nogi, wykonaj ćwiczenie w miejscu. Krok w bok, skrzyżowanie. Krok w bok, skrzyżowanie. Pamiętaj, że za nogami idzie całe ciało. Jestem na prawej nodze, lewa jest lekka. W każdej chwili mogę ją podnieść i skrzyżować. Będziemy teraz ćwiczyć jazdę po kole. W tym celu przechyl ciało w kierunku środka koła. Środek koła zaznaczyłam pomarańczowym krążkiem. Lewą rękę kierujemy w stronę krążka i poruszamy się hulajnogą, czyli odbiciem jednostronnym po kole. Aby lepiej kłaść się na łuku, lewa ręka jest niżej, a prawa wyżej. I to samo wykonamy w drugą stronę, czyli przechylamy się znowu w kierunku środka koła, prawa ręka niżej, lewa wyżej i ćwiczymy jazdę na zewnętrznej krawędzi. Jeśli dobrze przechylisz się na łuk, noga od środka koła będzie ciężka, a ta zewnętrzna lekka. Będzie można ją w każdej chwili oderwać a później skrzyżować. Do jazdy przekładanką potrzebna nam jest równowaga na lewej nodze i na prawej nodze. W tym celu wykonamy sobie proste ćwiczenie. Odbijamy się, stoimy przez moment na lewej nodze, ściągamy rolki do siebie i stoimy na prawej nodze. Odbicie na lewą, ściągnięcie nóg i przejście na prawą nogę. Odbicie na lewą i na prawą. Raz jestem na lewej nodze, raz na prawej, na lewej, na prawej. To samo wykonamy w drugą stronę. Odbicie na prawą nogę i przejście na lewą. Odbicie na prawą nogę i przejście na lewą. Odbicie na prawą, przejście na lewą. Jesteście już gotowi do wykonania przekładanki. Połączcie wcześniej poznane ruchy z jazdą po kole. Zanim ruszycie, skręćcie ramiona w kierunku środka koła i odbijamy, przekładamy nogę. Odbijamy, przekładamy nogę. To samo wykonamy w drugą stronę. Skręcamy się do środka koła. Klatka patrzy w kierunku pomarańczowego krążka. Odbijamy się na prawą nogę i lewą krzyżujemy z przodu. Przechodzimy do najczęściej popełnianych błędów. Jednym z nich jest niewystarczające krzyżowanie nóg. Często nogę stawiacie z przodu i w tej pozycji nie macie się od czego odbić. Noga ucieka Wam do tyłu i nieskutecznie odbijacie się kółeczkiem. Prawidłowe odbicie wygląda w ten sposób. Kiedy dobrze skrzyżujecie nogę, możecie odbić się krawędzią do boku. Kolejny błąd, kiedy jedziecie po kole, siła odśrodkowa zaczyna Wam wyrzucać ręce w przeciwnym kierunku na zewnątrz. Cały czas skręcamy się do koła i podążamy za ręką. Ręce są naszą kierownicą, tak jak na rowerze. Kolejny błąd pojawia się, kiedy zaczynacie jeździć z większą prędkością. Wtedy siła odśrodkowa wyrzuca Wasze ramiona i ciało na zewnątrz. Pilnujcie, aby cały czas być skręconym do środka koła i podążać za ręką. Jeżdżąc przekładanką możecie dynamicznie poruszać się po mieście i wchodzić w zakręty, nie tracąc prędkości. Ćwiczcie, życzę Wam powodzenia!